Na relacje pracownicze, czyli relacje między pracownikiem a pracodawcą, pracownikiem a szefem, można spojrzeć na dwa sposoby. Po pierwsze, z perspektywy przestrzegania kodeksu pracy i wszelkich praw regulacji dotyczących zatrudnienia oraz bezpieczeństwa w miejscu pracy, a po drugie od strony socjologicznej, od strony miękkich wskaźników opisujących kulturę organizacyjną i to, w jaki sposób się czujemy w naszym miejscu pracy. Patrząc na to, co mówi inspekcja pracy, ten obraz nie jest zbyt różowy. Blisko 20% kontroli wykazuje nieprawidłowości związane z niewypłacaniem pełnego wynagrodzenia, na przykład związanego z nadgodzinami. Kilkanaście procent kontroli wyłapuje sytuację, w której wynagrodzenie wypłacane jest za późno albo nieregularnie. Jeszcze gorzej wygląda sytuacja w niektórych branżach, które mają szczególny związek z ryzykiem takiego technicznego, takiego fizycznego zagrożenia dla pracowników, czyli bezpieczeństwa i higieny pracy. Kontrole dotyczące pracy na dachach, czyli pracy na wysokościach, wykazują, że w 86% przypadków pracownicy nie są zabezpieczeni w 100%. Zawsze jest, przeważnie jest jakieś niedociągnięcie. 83% kontroli dotyczących pracy na rusztowaniach wykazuje również niedociągnięcie, niespełnienie wszystkich norm, które tego dotyczą. To pokazuje, że owszem, obraz jest oczywiście bardzo zróżnicowany, bo zależy od branży, ale wśród pracowników, którzy szczególnie pracują w branżach, gdzie wymagane są niższe kwalifikacje i są niższe wynagrodzenia, często z jednej strony występują częściej te nadużycia, z drugiej strony wręcz zagrożenie zdrowia i życia. Co nam mówi obraz taki socjologiczny i psychologiczny, kiedy tą soczewkę założymy, żeby popatrzeć na nasz rynek pracy? Bardzo dobrym tutaj takim filtrem jest badanie monitor rynku pracy, które przeprowadza firma Randstad i który można zobaczyć po pierwsze wskaźnik rotacji pracowników. Tam zadane jest pytanie w ostatnim półroczu, czy zmieniłeś pracę? 25% pracowników odpowiedziało pozytywnie, co znaczy, że bardzo często rotujemy, co oznacza, że dużo trudniej nam dogadać się z bieżącym pracodawcą w sprawie tego, co nam nie pasuje, co nam doskwiera, choćby też kwestia presji płacowej tutaj wychodzi, czyli łatwiej jest nam zmienić pracodawcę, który nam zapewni lepsze warunki, niż u bieżącego pracodawcy zakomunikować, o co nam chodzi i wypracować jakieś rozwiązanie, które będzie nas zadowalało. A druga rzecz, ostatniej edycji monitor dotyczył też Zbadał też kwestię tego, czy dostajemy feedback w pracy, czy nasz szef mówi nam o tym, czy dobrze pracujemy, a jeżeli coś robimy źle, to jak moglibyśmy nad tym popracować, co moglibyśmy tutaj zmienić, żeby ta ocena pracownika była lepsza. Jego poczucie też takiego dobrego wykonywania swojej roboty było lepsze, wyższe. Okazuje się, że 37% pracowników nie ma żadnego feedbacku, w ogóle nie jest oceniany w żaden sposób, nie ma poczucia, że ktoś w ogóle nad tym czuwa. 13% z kolei sygnalizuje, że ten feedback jest wyłącznie negatywny, to jest wyłącznie nagana, krytyka bez żadnego konstruktywnego wskazania, ok, co możesz z tym zrobić. Natomiast 17 dodatkowo procent sygnalizuje, że owszem, jest taka regularnie albo nieregularnie przeprowadzana rozmowa, ale ona ma charakter rytualny, proforma i nie wynika z tego nic konkretnego dla dalszego losu pracownika i dalszej relacji z pracodawcą i z szefem. Więc 67% pracowników w Polsce de facto nie ma sensownie skonstruowanej informacji zwrotnej, która jest absolutną podstawą dla komunikacji w firmach.